Widzisz, tutaj też taka tam, ta była, nie? Dwie osy, no przecież to... Jak to patrzę, to nawet boli mnie to, kurde, wiesz co, że to nie zostało, nie? No ale kurwa miejsca nie ma, nie?
No, szkoda, kurde.
Ty masz miejsce, rozumiesz, nie? Szkoda, żeśmy się nie znali wcześniej. Że ta 150, rozumiesz, nie?
No właśnie, bo ta jest wcześniejsza, ta jest późniejsza.
Rzadki model. No to jako, że ta jest, to jest historia, bo ta jest cała metalowa, nie?
A, faktycznie, tak.
Wszystko ma. A ta jest, rozumiesz, że to ma metalowa, to już jest i to, a ta dupa jest, rozumiesz, z plastiku, nie? A ta jest metal, nie?
Mhm, mhm.
No to były fajne sprzęty, nie? Czemu tyle tego?
Ale jeździł pan na tych osach, czy nie?
Co? No osą w wannie, mówiła ci Wanda, jak tutaj wypuściłem się tą osą 150, co mi łańcuch spadł, rozumiesz, pchałem, rozumiesz, koło zablokowane.